W naszym oddziale nefrologii, w stacji dializ instalujemy nowy sprzęt do hemodializy, a wszystko to jest możliwe dzięki dotacji, jaką uzyskaliśmy z Ministerstwa Zdrowia, za którą serdecznie dziękujemy, bo blisko 2 miliony złotych pozwoliło nam na zakup pełnego wyposażenia nowych aparatów do stacji dializ, bo tych aparatów jest 31. Sukcesywnie wymieniamy ten sprzęt, tak aby wymienić te wysłużone aparaty, które funkcjonowały od początku naszej stacji dializ. Sama stacja dializ jest najważniejszą w naszym województwie, bo działa w systemie 24-godzinnym. Pacjenci mają wsparcie w naszym szpitalu w systemie 24-godzinnym, 24 miejsca do hemodializy. One są dzisiaj obsługiwane przez nasz zespół szpitalny. No i to, co wiele lat rozmawialiśmy i szukaliśmy środków finansowych, stało się możliwe, bo dotacja ze strony Ministerstwa Zdrowia w pełni pokryła zakup sprzętu. No i dzisiaj możemy się z tego cieszyć.